Dobra wiadomość! Znowu obniżamy ceny. Surowce tanieją, więc produkty K F D również kupisz taniej.
Ja wiem, kiedy jest ketoza. Jest to e, chociażby odczuwalne po tym, że ma się taki posmak amoniaku w buzi, albo chociażby jak się pociągnie nosem mocniej, to też ma się taki, takie wrażenie właśnie, że człowiek czuje amoniak. Powiem Wam, że po każdej serii, mimo że to jest żaden, to jest śmieszny ciężar, e, muszę łapać dodatkowy oddech. Ta ketogrypa, czyli ten stan pomiędzy przejściową wymianą, zamianą substratów energetycznych, jest fatalny. Siemano, jesteście u mnie w domu. Zrobiłem małą aktualizację, ponieważ zawody są coraz bliżej, a parę tygodni mnie nie było na kanale. Ostatni raz z Adamem. Twarz się zmienia, postura się zmienia. Ja niedawno wstałem, jestem taki, powiedzmy sobie, trochę jeszcze zaspany, ale pokażę Wam na co, jak wygląda wakuum, które prezentuje się na, dzisiaj, na, na dzień dzisiejszy bardzo fajnie, a potem pójdziemy zrobić trening. Śniadanie mistrzów. Słuchajcie, widzieliście wakuum. Jestem teraz płaski, jak to się mówi, jak dupa. I zawsze przed treningiem wypijam coś, co nie leży na żołądku. I tutaj mamy odżywkę, może nie wygląda to za estetycznie, ale mamy odżywkę czekoladową, białkową, płatki owsiane i masło orzechowe. Ja to wypijam i lecimy na trening. Ja jestem teraz w takim dosyć mocnym reżimie żywieniowym, gdzie od poniedziałku do piątku przyjmuję około osiemdziesięciu do stu gramów węglowodanów. I każdy jakby inaczej to toleruje, bo u mnie taki poziom wystarcza do tego, że ja, żebym ja wchodził w ketozę, bo ja to czuję, ja wiem, kiedy jest ketoza. Jest to chociażby odczuwalne po tym, że ma się taki posmak amoniaku w buzi, albo chociażby jak się pociągnie nosem mocniej, to też ma się taki, taki, takie wrażenie właśnie, że człowiek Czuję amoniak. I ja regularnie, mniej więcej co tydzień w okolicach środy, czwartku, a już na pewno w piątku mam tak zwaną ketogrypę. Czyli poziom glukozy u mnie już jest mały, prawie, prawie zerowy i powoli zaczynają wydzielać się ketony. I to jest bardzo słaby stan, w którym ja się akurat teraz znajduję i nie chce mi się nawet iść na trening. Człowiek wtedy nie ma energii, ponieważ jakby odżywianie i energetyka ciała jest dla organizmu żadna. Cukru już nie ma, nie wkręciły się jeszcze tłuszcze a i to jest taki stan naprawdę słaby. No i w piątek lub w sobotę zaczyna, yy, zaczynam yy, wyższe kalorie. I to też jest z jednej strony fajne, no bo wybija cię to z tej, powiedzmy sobie, początkowych, z tej początkowej fazy ketozy, zaczynasz się czuć lepiej, ładują ci się baterie, bo sobota, niedziela ma wyższe węglowodany, ale za to też się aktywuje poziom tak zwanej leptyny, czyli takiego aminokwasu, który znajduje się w tkance tłuszczowej i on jest mało aktywny, jak jest tej tkanki tłuszczowej mało, a jak tylko się zje, no to zaczyna być wilczy głód, tak? I jak ja zaczynam, jak ja kończę na przykład ładowanie w niedzielę, to do środy chodzę cały czas mega głodny, ponieważ aktywa-, aktywacja tej leptyny zadziałała i, i jestem w takim stanie teraz, że jak nie urok, to sraczka, można powiedzieć, <laughs> z deszczu pod rynnę. Ale y, y, smalec schodzi, widzieliście. Może ja się tam nie, przepina, nie przypinałem specjalnie, ale zrobimy przypinki na siłowni. Zobaczcie, jak to wygląda teraz. Lecimy potrenować. Jak wiecie, ja jestem spod zakonu sztangi i hantli, ale te ostatnie cztery tygodnie, żeby nie zajeżdżać układu nerwowego, a ja mam naprawdę mało kalorii, bo tam to się kręci w okolicach dwóch tysięcy, e, to prawdopodobnie ostatnie cztery tygodnie to będą raczej właśnie zabawy na linkach, e, na maszynach. Nie będzie tam dźwigania, rozumiecie, jakichś ciężkich, martwych ciągów, jakichś siadów do, dupą do ziemi, bo no nie ma drive'u po prostu, nie ma mocy, nie ma z czego pociągnąć i nie chciałbym kontuzji złapać. Tu dla porównania, bo lubię tą maszynę, a jak jest forma, to jest po sześć dwudziestek, po pięć dwudziestek na bok, a teraz jest jedna i ledwo, ledwo. O. Widzę bardzo często ludzi, którzy trenują barki, którzy nie dopinają tej końcowej fazy ruchu, a wtedy naprawdę jest dobre napięcie, jeżeli chodzi o mięsień naramienny. I ja na przykład zawsze lubię dociągnąć do samego końca, zablokować w stawie łokciowym, bo wtedy w tym aktonie naprawdę, a ja mam lepsze przeczucie. Spróbujcie sobie, bo większość osób robi trzy czwarte ruchu, nie dopinając. Według mnie.
Też na końcówkę, na te ostatnie cztery tygodnie, które będą od poniedziałku, a zmieniłem siłownię, dlatego że już bardzo mocno muszę postawić na aeroby. Zrezygnowałem już z robienia kroków w stu procentach. Owszem, robię ich tam około pięciu tysięcy, ale robię dwa razy po siedemdziesiąt minut trening aerobowy. Ja muszę mieć maszyny, więc już nie trenuję tą, tej końcówki na starej siłowni, bo tam po prostu nie ma maszyn aerobowych, więc muszę tutaj chodzić. Powiem Wam, że po każdej serii, mimo że to jest żaden, to jest śmieszny ciężar, e, muszę łapać dodatkowy oddech. Ta ketogrypa, czyli ten stan pomiędzy przejściową wymianą, zamianą substratów energetycznych jest fatalny, bo nie ma z czego organizm pociągnąć, naprawdę nie ma prądu na nic. Trzeba to zrobić sił, siłą woli. Dobra. Tak jak widzicie, słuchajcie, bez obciąż-, bez jakiegoś zbędnego szarpania się, walki z ciężarem. Sami widzicie, że ja jestem słaby dzisiaj jak... No, dobrze spałem przynajmniej, bo sen jest najważniejszy, ale mimo wszystko, jak spałem jedenaście godzin prawie, to też coś o czymś świadczy, że, ten sen, że, że organizm tego wymaga. To wstajesz już zupełnie bez rezerw energetycznych. Ech. Dobra, już koniec już. Teraz zrobimy pozowanie. Zobaczycie, jak to wygląda na pięć tygodni przed zawodami. Aż się boję. Come on.
Widzieliście formę na pięć tygodni przed zawodami. Ja jestem bardzo dobrej myśli, myślę, że będzie szczytowa przy dosyć dużej wadze. Plecy już się powoli odkrywają. A widzieliście też taki lightowy trening na zasadzie, żeby go tylko zrobić. I uciekam robić aeroby. Mam nadzieję, że jeszcze coś nagramy przed. Jeszcze zobaczycie, jak ta forma się poprawia, bo ma być igła. Bo Big Mike jest jak wino. Im starszy, tym lepiej kopie. <laughs>
K F D, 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 K F D.